Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Witam zaproszonych gości, pana prezydenta miasta, pana Marka Materka, panią Janinę Malinowską, przewodniczącą Komisji Konkursowej oraz przewodniczącą Rady Nadzorczej Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Witam panią Aleksandrę Prokop, pełniącą obowiązki prezesa Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji oraz witam serdecznie pana Ryszarda Glińskiego, który został wyłoniony w drodze konkursu na stanowisko prezesa przedsiębiorstwa. I przekazuję głos pani przewodniczącej.
Miło mi poinformować, że w dniu wczorajszym odbył się konkurs na stanowisko prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji Spółka z o.o. w Starachowicach. Do konkursu przystąpiło 12 kandydatów. Muszę przyznać, że poziom konkursu był bardzo wysoki i w drodze konkursu podczas konkursu braliśmy pod uwagę przede wszystkim koncepcję rozwoju spółki na najbliższe lata. Sprawą priorytetową jest zagospodarowanie odpadów, osadów ściekowych i przyszła inwestycja, która tutaj czeka przedsiębiorstwo. W drodze konkursu Rada Nadzorcza wyłoniła kandydaturę pana Ryszarda Gliwińskiego i zaproponowała w głosowaniu tajnym wybraliśmy tę kandydaturę. Dziękuję.
Teraz poprosimy pana Ryszarda Gliwińskiego o zabranie głosu.
Serdecznie chciałem podziękować Radzie Nadzorczej, Komisji za powierzone mi takie zaufanie. I chciałbym w skrócie przedstawić koncepcję, którą będę chciał zrealizować w najbliższym okresie. Tak jak tutaj Pani Przewodnicząca wspomniała, <clears throat> takim priorytetem jest zagospodarowanie osadów pościekowych, więc w pierwszej kolejności będę chciał przeprowadzić dalszą modernizację oczyszczalni ścieków, która będzie polegała na wybraniu najbardziej optymalnej technologii w zagospodarowaniu tych osadów, czyli biogazowni lub układu ORC. Taki układ ORC pozwoli nam na wykorzystywanie optymalnej energii przetworzonej z osadów pościekowych. Pozwoli nam to na uzyskanie energii w granicach 6,7 MW, w tym 5,34 w cieple oraz 1,26 w energii elektrycznej. Być może taką inwestycję uda nam się przeprowadzić wspólnie z Zakładem Energetyki Cieplnej w Starachowicach.
I tutaj jest z zarządem Zakładu Energetyki Cieplnej już takie wstępne rozmowy są przeprowadzone. To zadanie może być współfinansowane z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w granicach 85%. Decyzja tu odnośnie tego zadania będzie podjęta wykonania, czy to będzie biogazownia, czy układ ERC w najbliższym czasie i sądzę, że będzie to kluczowe zadanie, które pozwoli zaspokoić zapotrzebowanie <clears throat> miasta na energię, która zasili centralną ciepłą wodę w 100% dla całego miasta. Następnym takim zadaniem jest restrukturyzacja organizacyjna spółki. Chciałbym tu wykorzystać największy kapitał tej spółki, czyli zasoby ludzkie i większe zaangażowanie w rozwój w tej spółki. Następnym takim priorytetem jest rozszerzenie działalności laboratorium, czyli powiększenie, zwiększenie usług przykładowo dla Zakładu Energetyki Cieplnej, również jak dla zakładów mięsnych Animex. <clears throat> Następnym takim priorytetem jest budowa farmy fotowoltaicznej na obiektach PWiK, co wpłynie na mniejsze zużycie energii elektrycznej, również na ochronę środowiska. No tutaj też są możliwości uzyskania dodatkowych dofinansowania z WFOŚ-u czy RPO. Takim priorytetem również jest wykonanie monitoringu sieci, co pozwoli nam na ograniczenie strat na przesyle wody, likwidację nielegalnych podłączeń, szybsze wykrywanie awarii i zdalne sterowanie napędami. <clears throat> Następnym takim zadaniem, które będę chciał wykonać, jest wdrożenie systemu zdalnych odczytów ciepłomierzy, które pozwoli nam na wykrywanie nadużyć, eliminowanie błędów ludzkich, bezpieczeństwo danych. Takim priorytetem również jest eliminowanie, odprowadzenie ścieków razem z kanałami deszczowymi, czyli to jest zwiększenie ilości kontroli i przybudowa sieci na osiedlu Las oraz Majówka. Następnym priorytetem, który chciałbym wykonać, jest poprawa obsługi klienta, czyli wprowadzenie nowej strony internetowej, e-faktury, dbałość o wizerunek firmy. No jeszcze chciałbym w tych pierwszych dniach wprowadzić więcej zadań wykonywane było przez pracowników spółki i lepsze wykorzystanie potencjałów pracowników. Jak również chciałbym duży nacisk położyć na poszerzenie świadczonych usług dla mieszkańców gminy, jak również ościennych mieszkańców gmin i Starachowic przez działy techniczne PWiK.
Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, chciałem po pierwsze pogratulować panu Ryszardowi Gliwińskiemu, po drugie podziękować pani Aleksandrze Prokop, która podjęła się jako pracownik Przedsiębiorstwa Wodociągu i Kanalizacji trudnej roli, ponieważ po odejściu z firmy prezesa Roberta Pastuszki podjęła się pełnienia obowiązków prezesa firmy, co sprawia, że wzięła na siebie bardzo dużo zadań, które trzeba było ogarnąć nie tylko z działki, którą się zajmowała przez ostatnie 10 lat przedsiębiorstwo, ale również tymi związanymi z sprawami technicznymi. Z kolei pan Ryszard Gliwiński jest osobą, która jest technicznie wykształcona i po politechnikach wykształcony, więc to połączenie jednego z drugim myślę, że spółce wyjdzie na dobre. Jeśli chodzi o koncepcję, którą pan Ryszard przedstawił, trochę ze strony technicznej bardziej ta pierwsza część, więc możliwe, że Państwo niekoniecznie musieliście zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi. Więc chciałem w skrócie powiedzieć, w czym jest rzecz. Mianowicie gminy mają od niedawna zakaz składowania osadów i trzeba je w jakiś sposób zagospodarować. Trzeba wybrać formę zagospodarowania, albo przez spalenie tych osadów, albo przez zagospodarowanie w rolnictwie. Każda z tych metod wymaga poniesienia jakichś nakładów finansowych. Dla nas jest to o tyle priorytet, że chcielibyśmy doprowadzić do tego, aby wykonanie tych wszystkich modernizacji na oczyszczalni ścieków nie przełożyło się na wzrost ceny za odprowadzanie ścieków dla mieszkańców Starachowic, Mirca, Wąchocka i Brodów. I to jest dla nas priorytet jako dla gminy Starachowice i to musi być też priorytet dla prezesa Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Pozostałe rzeczy, które wynikły z tego konkursu, to jest plus tego konkursu, że on się odbył, bo właściwie w kilku koncepcjach, które kandydaci przedstawiali, pojawiały się pomysły, które warto w tej spółce zrealizować, począwszy właśnie od zagospodarowania osadów, o którym wspomniałem, ale również poprzez poprawę obsługi klienta, wprowadzenie nowej usługi, jaką jest e-faktura, poprawienie strony internetowej, która jest taką wizytówką firmy. Ten system telemetryczny, który pozwala na to, żeby badać, czy gdzieś na sieci doszło do wycieku wcześniej, zanim ta woda wypłynie, podmyje drogę czy chodnik i ktoś ją zauważy, to wcześniej powinniśmy mieć możliwość, żeby to zbadać, żeby tych strat wody na sieci jak najczęściej unikać. Kolejna rzecz to jest właśnie to, co pan Ryszard wspomniał o tym, żeby wyeliminować, a przynajmniej starać się wyeliminować jak najwięcej przypadków, w których wody deszczowe są wpuszczane do kanalizacji i trafiają ostatecznie na oczyszczalnię ścieków, co podraża koszt oczyszczenia ścieków, co przekłada się też na wszystkich mieszkańców gmin, które są wspólnikami w przedsiębiorstwie wodociągów i kanalizacji. To jest te kilka priorytetów, które należy wykonać, o których należy pamiętać, ale również mówimy o modernizacji sieci, dlatego że musimy ją co jakiś czas modernizować. Musimy też wykorzystać lepiej potencjał pracowników, którzy w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji pracują od wielu lat, a którzy mogliby wykonywać niektóre prace, które w tej chwili są zlecane na zewnątrz. Po doświadczeniach, które mamy w pracy w Zakładzie Energetyki Cieplnej, gdzie pan Ryszard do tej pory i nadal jest dyrektorem do spraw technicznych, mogę powiedzieć, że jest nadzieja na to, że to wszystko się zmieni i że te zmiany, o których wspomniałem i o których wspomniał pan Ryszard w swojej koncepcji, to będą zmiany, które będą dobrze skutkowały dla firmy, no a co za tym idzie później dla mieszkańców Starachowic, Mirca, Brodów i Wąchocka. Więc na tym chciałbym, żeby się prezes skupił w najbliższym czasie i z tego będzie przez Radę Nadzorczą i przez właścicieli, których reprezentuje, czyli Zgromadzenie Wspólników, będzie rozliczany. Po to ta koncepcja została w skrócie przedstawiona, żebyśmy mogli za rok spotkać się i odhaczyć sobie to, co zostało z tej koncepcji już zrealizowane, a co jest w fazie dalszych prac i realizacji w kolejnych latach. Samo objęcie funkcji, bo o tym nie wspomnieliśmy, nastąpi najprawdopodobniej pod koniec kwietnia. W tej chwili jest przygotowywany bilans finansowy spółki. Po tym bilansie, jak zapozna się z nim Rada Nadzorcza, zapoznają się z nim wspólnicy, odbędzie się zwyczajne zgromadzenie wspólników i wtedy będzie można powołać nowego prezesa, a pani Aleksandra Prokop będzie cały czas w naszej firmie pracowała, służyła swoją radą i pomocą, bo zajmowała się tu księgowością, nadzorowała też ogromny projekt, który był realizowany w latach poprzednich i wyzwań na pewno w tej pracy nie będzie brakowało, dlatego że przed nami jest kolejny projekt, który będzie dofinansowywany ze zewnętrznych środków i który na pewno się nam przyda. A dziś będziemy się spotykać z prezesem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i z przedstawicielami Narodowego Funduszu. Ja z prezesem się spotkam, natomiast prezes Marcin Pocheć i pan prezes Ryszard Gliwiński spotkają się z pracownikami również merytorycznymi Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej właśnie po to, by rozmawiać o części osadowej oczyszczalni. I od razu wyjaśniam, dlaczego panowie się tym zajmują, dlatego że jeden z pomysłów na zagospodarowanie osadów jest ściśle związany z Zakładem Energetyki Cieplnej, w którym pan Ryszard jest dyrektorem do spraw technicznych, a prezes Pocheć jest prezesem, więc oni od dłuższego czasu też ten projekt pilotują i chciałbym, żeby wspólnie te dwie spółki, w których gmina w ZEC-u ma 100% udziałów, tu ma większość udziałów w PWiK, mogły ten projekt realizować.
Mógłby Pan bliżej przedstawić swoją osobę? Ile ma Pan lat, skąd pochodzi, z wykształcenia, gdzie Pan ostatnio pracował?
Mam 50 lat, jestem żonaty, mam dwóch dorosłych synów. Jeden ukończył Akademię Górniczą-Hutniczą na kierunku inżynieria środowiska, kierunku klimatyzacja, wentylacja. Drugi syn również studiuje na Akademii Górniczo-Hutniczej. Jestem z wykształcenia elektromechanikiem, skończyłem również studia ekonomiczne, również na kierunku marketingu i zarządzania. Jestem rodowitym starachowiczaninem. W tej chwili mieszkam poza Starachowicami w miejscowości Ruda.
Gdzie pan ostatnio pracował?
W Zakładzie Energetyki Cieplnej obecnie jestem dyrektorem do spraw technicznych.
Nie ma więcej pytań?
Ja chciałam zapytać jeszcze o wynagrodzenie prezesa. Czy będzie się różniło od tego poprzedniego, będzie wyższe, niższe?
I forma zatrudnienia.
Nie będzie się różniło, to będzie 9900 zł brutto, czyli tak jak było po obniżce wynagrodzenia, bo poprzednie wynagrodzenie wynosiło ponad 15 tysięcy złotych brutto, więc to wynagrodzenie będzie na poziomie 9900 zł brutto i to będzie kontrakt. To jest ta różnica pomiędzy tym, co było, a co jest. W momencie, kiedy była tamta umowa, musieliśmy płacić dość wysokie odszkodowania za rozstanie się w tym czy innym terminie, czy odprawy, może tak, nie odszkodowania, ale odprawy. W przypadku kontraktów różnią się o tyle, że możemy w każdej chwili się rozstać, jeśli ktoś nie wywiązuje się ze swoich obowiązków. To nie jest dowód nieufności w stosunku do kandydata, tylko to jest procedura, którą wdrożyłem we wszystkich miejskich spółkach i ona obowiązuje wszystkich prezesów, którzy za mojej kadencji byli powoływani, więc chcemy uniknąć dodatkowych kosztów dla spółek w momencie, kiedy któryś z prezesów by nie wywiązywał się z tego, co założył w koncepcji i dzięki której wygrał tak naprawdę wybory na prezesa danej spółki.
To, co może mieszkańców interesować, to cena wody. Czy rozważana jest kwestia jej obniżki?
Jeśli chodzi o cenę wody, to tu priorytetem dla prezesa jest takie działanie i takie patrzenie na koszty, aby w pewnym momencie była możliwość obniżenia ceny również wody, zakupu wody przez mieszkańców, dlatego że udało nam się obniżyć o te 31 groszy cenę odprowadzanych ścieków, no ale chcielibyśmy więcej. I prezes z tego sobie zdaje sprawę, wie, że to jest jeden z priorytetów. Jeśli chodzi o ścieki, to już będzie to trudniejsze, dlatego że czekają nas te inwestycje w części osadowej oczyszczalni, ale jeśli chodzi o wodę, to mam nadzieję, że z upływem czasu amortyzacja będzie spadała w dół, więc będą jakieś środki na to, żeby można było pewne ruchy wykonywać.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.